W poprzednim odcinku mówiłem o moderze Michał 5575, który rozwijał dalej Minecrafta na PSP. Niestety rozwój Homebrewu został przerwany, przyczyny są nieznane. Dzisiaj po długiej przerwie powiem wam, co dalej się działo z portem najpopularniejszego sandboxa. Zapraszam. Oczywiście jak się spodobało, to łapka w górę, a jeśli ten kanał lubisz, to zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ dalej mnie motywuje do dalszego rozwoju filmów. Zacznijmy od tego, że w Minecraft na PSP nie doczekał się nowej wersji aż do maja 2014 roku, gdzie inny deweloper Wuliu stworzył nową wersję oznaczoną jako Beta 1.03. Ponownie zostało zmienione menu oraz nowy ekran stworzenia świata. Teraz można zobaczyć, jak się nazywa nasz świat, możemy wpisać seed, czy zmienić biom, wyłączyć drzewa, wodę czy jaskinię. Zmiany można było zobaczyć po stworzeniu nowego świata. Co ciekawe, twórca stworzył działający ekran ekwipunku z kursorem. Zaimplementowano animację niszczenia bloków. Do gry pomimo wytwarzania dodano kilka nowych elementów, takich jak narzędzia, rudy, przetapianie, ale wciąż mobów nie było. Brak mobów to brak jedzenia, z czego my cały czas jesteśmy głodni, a potem giniemy. Ten Minecraft stał się w końcu grywalny i można było spokojnie tworzyć czy niszczyć. Pół roku później została wydana wersja beta 1.1. Po raz kolejny ekran główny został zmieniony. Ekran tworzenia świata też został gruntownie przemodelowany. HUD gracza został zmieniony na ten z wersji Pocket Edition. Ekran ekwipunku też uległ zmianie. Nowy też jest generator świata i wiele innych rzeczy. Późniejsze wersje były tylko poprawkami błędów. Ponad rok później, w grudniu 2015 roku pojawiła się wersja Minecraft na PSP 1.3 zwana aktualizacją mobów. Do zmian było na tyle dużo, że teraz powiem to w skrócie. Do menu zawitało nowe logo przypominające te z telefonów, a dodano możliwość wgrywania paczek tekstur. Oprócz tego nowe czcionki, animacje ręki, nowy ekran ekwipunku, nowe dźwięki, a co najważniejsze, moby oraz możliwość założenia zbroi. W grze na początku były dwa moby, pasywna krowa i agresywny zombie. W 2016 roku została wydana specjalna wersja Minecraft na PSP dla wersji 1000 zwanego FAT oraz aktualizacja 1.3.1, która dodała wyrzucanie mięsa i skóry po śmierci krowy oraz poprawki błędów. To właśnie w 2015 roku miałem pierwszą styczność z Minecraft na PSP. Granie na PSP dało mi przyjemność, mogłem wtedy w tym czasie nagrywać. Wtedy przecież nazywałem się Madbusterem 03, chociaż miałem wtedy bardzo słabego kompa i to nie miało sensu. Na wersję 1.4 trzeba było poczekać prawie rok, ale znów autor modyfikacji do Lamecrafta znowu nas zaskoczył. Gra Miesza Minecrafta wersję beta z Pocket Edition. Co głównie się zmieniło? Świat się stał większy, teraz to 252 metry kwadratowe. Do mobów dodano owce i creepery. Z bloków dodano TNT, szafę grającą, płyty muzyczne, okna, żelazne kraty, właz i ramka na przedmiot. Gładkie oświetlenie, wcześniej było tak zwane fake shadows, deszcz, dodano działający zegarek i kompas, spawnery potworów, dodano nowe jedzenie, marchewki i ziemniaki. W wersji 1.4.1 dodano pakiety tekstur. Rok 2017 był ostatnią wersją dla dewelopera, ponieważ tyle już wprowadził nowych rzeczy, że przestał rozwijać projekt. Wersja 2.0 wprowadziła nowy generator świata i wysokość została zwiększona do 100, 112 kratek. Naprawiono spawnery, animowane menu główne, spanie w pozycji gracza oraz nie możemy spać, kiedy blisko są potwory. TNT może zabijać moby, wszystkie płyty muzyczne i dźwięki z komputerowego Minecrafta, dywany, redstone, bloki redstone'a, węgla, siana i wiele innych rzeczy, które pominąłem oraz poprawki błędów. Minecraft na PSP miał już wtedy umrzeć, ale w 2018 roku pojawił się kolejny deweloper Invisibrow, który, jak słyszałem niedawno, ma zmienić sobie nazwę na Ventus Software. To już w następnym odcinku, o ile się pojawi. Pozdrawiam wszystkich, na razie.